Czy istnieją dotacje na magazyny energii, panie Hubercie?
Tak, tak. Jeśli chodzi o magazyny energii, w tej chwili jest program Agroenergia, który został zmieniony w tym roku i tam jest kwestia taka, że istnieją magazyny energii w tej dotacji, natomiast jest to na całą instalację razem z magazynem energii. I to jest dotacja maksymalnie do dwudziestu procent przy wielkości instalacji od trzydziestu do pięćdziesięciu kilowatów, natomiast nie może ta dotacja przekraczać dwudziestu pięciu tysięcy, czyli nie ma stricte na magazyny energii, może w przyszłości się to pojawi, natomiast na całą instalację z magazynem jest, jest ta dotacja w agroenergii. Natomiast tu też jest kwestia taka, czy, czy tą dotację można łączyć z ulgą inwestycyjną, jeśli chodzi o zmniejszenie podatku rolnego przez następne lata, czyli ta dwadzieścia pięć procent ulgi z całości inwestycji.